Donald Trump wywrócił stolik, zaprzeczył wszelkim regułom, które ustalała przez kilkadziesiąt lat Światowa Organizacja Handlu. Przestał być dobrym wujkiem, a politykę dobrego wujka z Ameryki rozpoczął Bill Clinton między innymi, dlatego był tak hołubiony w Europie. I poprzez tą otwartość w polityce celnej Stany Zjednoczone zaczęły tracić bardzo duże pieniądze, więc Trump postanowił to zmienić, nałożył cła i tutaj wszystkie lewicowe media w Polsce, a jest ich większość, przypomnę, bo to jest większość dziennikarzy Polsatu, to jest cały T V N, to jest cała T V P, skolonizowane te stacje telewizyjne w, przez lewicę w dużej mierze, zaczynają taką narrację, że dzieje się tu jakiś horror, dzieje się coś niebywałego, a tymczasem, jak uczy historia, takich konfliktów celnych, czy też dużych wojen celnych w dziejach ludzkości było mnóstwo. I